Kolejnym wiecu zorganizowanym przez stowarzyszenie i związki zawodowe działające w Stoczni Szczecińskiej, wcześniej Stocznia Szczecińska Porta Holding S.A. Tematem dzisiejszego spotkania i wiecu jest rewitalizacja Stoczni Szczecińskiej Porta Holding S.A. Szanowni Państwo, zanim przejdę do przedstawienia petycji i odczytania, chciałbym zwrócić się z apelem do wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania o pokojowo, bez żadnych incydentów, bez żadnych okrzyków. To ma być pokojowa, przypominająca od 80 roku, że robotnik umie i wie, jak dochodzić swoich praw. Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie, które żeśmy tu zorganizowali, to jest i dotyczy sprawy najważniejszej, jakim jest rewitalizacja Stoczni Szczecińskiej Porta Holding. W tym budynku 24 marca wydano postanowienie, praktycznie pani sędzia komisarz Agnieszka Smolek odrzuciła wniosek zarządu Porta Holding S.A. w sprawie układów upadłości z wierzycielami, motywując tylko i wyłącznie brakiem listy wierzycieli. A przecież taka lista wierzycieli już dawno w rękach pani komisarz i syndyk jest. Bo trzeba przypomnieć, 29 lipca 2002 rok. Bez tej listy wierzycieli jak sąd mógł ogłosić upadłość? Przypomnę, 11 czerwiec 2002 rok. W tym budynku sąd już wydał postępowanie układowe i też jest lista wierzycieli. W 2004 ówczesny zarząd w upadłości też występował o układ w upadłości. Odrzucono, tak jak i teraz. Dlatego zwracamy się za pośrednictwem prezesa Sądu Rejonowego o przedstawienie uzasadnienia, a przecież każdy stoczniowiec czeka na miejsce pracy. Nie tylko stoczniowiec, ale Szczecin, region czeka na otworzenie przedsiębiorstwa o nazwie Stocznia, która by
Tutaj mówiono. Co stało się między 11 czerwca 2002 roku, kiedy otwarto zgodnie z literą prawa postępowanie.